Postanowiliśmy pokonać rzekę Supraśl na materacu z biedry, deskorolką zamiast wiosła i wyszkolonym pływacko jamnikiem.
Tu, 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 tu. Jamnik zmiana, wiosłujesz ty.
Ej, Mati, ej, Mati. Ej, Mati, możesz nagrywać, mamy przejebane.
Odpycham! Kurwa.
Łącznie około dziesięć kilometrów. Niecałe cztery godziny, ani jednej wywrotki, ale kilka fajnych przygód.
Idziemy, normalnie. Ole mnie to wciąga.
Zżygam się.
Minęliśmy jakiś dom i nas zaprosili na grilla, jacyś ludzie sympatyczni. Jakby pan to miał okazję zobaczyć, który nas tutaj tak fajnie przywitał, to pozdrawiamy serdecznie.
Ty, nabieramy wody.
Serio?
No.
O kurwa. Poważnie?
Nie no, dobrałem łokciami, ale tak nieprzyjemnie będzie.
Ciekła nam deska! Powoli zaczyna zachodzić słońce i robi się w sumie dosyć zimno. Zajebiście.